Przeszedłem ten świat dookoła, jak piękny, jak wielki jest on, a jednak tęsknota mnie woła od ziemi do niebieskich stron. Na świecie też ludzi widziałem, po licach ocieka im pot, handlują i duszą, i ciałem, by jakoś oszukać swój głód. Za wiatrem się tak uganiają, o marność zawzięcie się rwą, z ładunkiem haniebnym wracają, okryci wrzodami i krwią. A przecież spoczynek jest dany, nie trzeba o marność się rwać. Powiedzcie to duszy znękanej, Pan może spocznienie jej dać. Jest przecież spoczynek na świecie, grzesznikom przez Boga jest dan. Gdzie on się znajduje, czy wiecie, gdzie skonał na krzyżu nasz Pan?